Jak sprawić, by elektromobilność mogła w 2035 roku odpowiadać za blisko 5% PKB? Opierać rozwój elektromobilności na barkach liderów elektromobilności. Zachęcamy już od kilku lat podmioty, które angażują się w rozwój zeroemisyjnego transportu, by brały udział w konkursie i by na ich przykładzie pozostali gracze na polskim rynku uczyli się, jak rozwijać zrównoważony transport.
Lider Elektromobilności to konkurs i badanie, które od 2018 roku PwC organizuje razem z Polskim Stowarzyszeniem Paliw Alternatywnych w celu wyłonienia firmy bądź organizacji, która się najbardziej przyczynia do rozwoju rynku i elektromobilności w Polsce.
Serdecznie zapraszam do wzięcia udziału w nowej edycji Lidera Elektromobilności. Proszę Państwa o wypełnianie ankiet, która w tej chwili już jest zawieszona na stronie i PwC, i PSPA. Ankiety można wypełniać do końca czerwca.
Zapraszamy wszystkich zainteresowanych do składania swoich aplikacji w ramach konkursu Lider Elektromobilności 2023.